Drodzy bracia i siostry stanowiący wspólnotę Archidiecezji Gnieźnieńskiej, Prymasowskiej Archidiecezji, cieszę się bardzo, że w kontekście świąt Zmartwychwstania Pańskiego mogę zwrócić się do Was, przeżywając razem z Wami ten okres Wielkiego Postu, Wielkiego Tygodnia i tych wydarzeń zbawczych, które definiujemy w liturgii jako Triduum Sacrum, a są to dni Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku i Wielkiej Soboty, zakończonej uroczystością rezurekcyjną, czyli mszą świętą Zmartwychwstania Pańskiego. To wielkie wydarzenia w historii zbawienia i są to największe święta w roku liturgicznym, jaki przeżywamy. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, mówi święty Paweł, na próżno by była nasza wiara. W prefacji, którą śpiewamy w czasie rezurekcji, tam są takie piękne słowa, kiedy kapłan mówi, że zmartwychwstanie Chrystusa jest nadzieją naszego zmartwychwstania. Bóg tak umiłował świat, że jednorodzonego Syna zesłał, ażeby nam otworzył bramy życia wiecznego. Bóg stoi po stronie życia. Zmartwychwstanie Chrystusa jest właśnie znakiem tego i świadectwem, że ostatnie słowo nie należy do śmierci, ostatnie słowo należy do życia. Cieszę się, że przeżywanie tych wielkich dni także łączy się z rocznicą, siódmą rocznicą przejścia do domu Ojca błogosławionego Jana Pawła II, który w swoim liście 6 lat przed przejściem do domu Ojca napisał piękne słowa, analizując cały okres swojego życia i tam formułuje takie zdania, że mimo ograniczeń wieku, mimo cierpień, mimo dolegliwości, cieszy się życiem i kocha życie. I nie ukrywa tego, że śmierć nas wszystkich przeraża, że napawa nas strachem, ale do niej należy ostatnie słowo. Ostatnie słowo należy do życia. Najlepszym tego dowodem właśnie jest zmartwychwstanie Chrystusa Pana, którego Tajemnicę tego zmartwychwstania przeżywamy wszyscy w dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Pan Bóg jest po stronie życia. Dar życia ludzkiego jest największym darem, jaki człowiek posiada na ziemi od Boga poprzez współpracę z Nim swoich rodziców. Cieszę się, że w tym roku mogliśmy otworzyć tutaj w Gnieźnie okno życia. To jest taki znak zewnętrzny, żeby tym wszystkim osobom czy matkom, które z jakichś powodów nie są w stanie pomóc narodzonemu dziecku, pomóc mu we wzrastaniu w człowieczeństwie, zmuszona takimi czy innymi okolicznościami do zmierzenia się z trudnościami, które wydają się jej do nieprzezwyciężenia, może to dziecko zostawić. Dziękujemy siostrom Miłosierdzia i Caritasowi, że takie okno zostało w Gnieźnie stworzone. Jest to znak naszej solidarności z tymi wszystkimi, którzy stoją po stronie życia, z życiem człowieka. Chcemy go za wszelką cenę bronić, promować i wspomagać tak, ażeby urastało do tych rozmiarów, jakie Opatrzność Boża w swoim planie zbawczym każdego człowieka przewidziała. Zbliżające się właśnie święta wielkanocne usposabiają nas do tego, abyśmy optymistycznie patrzyli na codzienność naszego życia mimo wielorakich trudności. A tych trudności jest wiele. Kontekst jednak zewnętrzny, wiosny i tego wszystkiego, co w naturze się dzieje, to znaczy, co budzi się do życia, usposabia nas do tego, ażeby tajemnicę zmartwychwstania Pańskiego przeżywać z tą właśnie intensywną wiarą, nadzieją i miłością, że do śmierci nie należy ostatnie słowo, że ostatnie słowo należy do życia. Życie przez śmierć zmienia się, ale się nie kończy. I dlatego też wszystkim, którzy przeżywają te święta w kontekście rodzinnym, czy gdziekolwiek się znajdują, pragnę to słowo nadziei, bliskości duchowej, mimo różnych trudności, jakie spotykamy codziennie, życzyć, ażeby żyć nadzieją i stanąć po stronie życia i dzielić się radością zmartwychwstania z otoczeniem, w którym się znajdujemy, i tą radością w jakiś sposób usposabiać siebie i innych do obrony życia, gdziekolwiek się znajdujemy, własnego, ale także tych wszystkich ludzi, których spotykamy na co dzień, poprzez solidarność z nimi, poprzez pomoc taką czy inną, a wszystko to czynimy w kontekście naszej wiary i wdzięczności Bogu za to, że nas obdarzył tym darem i że nas usposabia do tego, abyśmy cieszyli się nadzieją naszego zmartwychwstania, przeżywając tajemnicę zmartwychwstania Pańskiego z całą intensywnością i całym zaangażowaniem. Życzę więc wesołych świąt Zmartwychwstania Pańskiego, wesołego Alleluja. Niech ta radość udzieli się nam wszystkim i mimo takich czy innych trudności cieszmy się i dziękujmy Bogu, że możemy przeżywać w Polsce wolnej te święta mimo takich czy innych ograniczeń materialnych, ale przecież nie samym chlebem żyje człowiek. Na radość i solidarność z życiem i z drugim człowiekiem znajduje się przestrzeń w każdej wymiarze naszego bytowania. Życzę więc wesołych, radosnych, miłych świąt Zmartwychwstania Pańskiego.